Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować przepyszne śląskie żeberka. Jak zrobić przepyszny, gładki sos oraz, uwaga, ciapkapustę. Jest to przepis z tradycjami, jest to przepis śląski. Dzisiaj pokażę Wam, jak u mnie w domu takie żeberka się robiło. Zapraszam na przepis. Na samym początku zacznijmy od żeberek. Pamiętajcie, żeby wybrać żeberka takie, które nie są zbyt tłuste. Moje żeberka naprawdę nie mają dużo tłuszczu. Mają tutaj tkankę łączną, ale ona jest nam naprawdę potrzebna. Więc jak już dostaniemy takie fajne, mięsne żeberka, to możemy przejść do ich podziału. Biorę sobie żeberko i kroję wzdłuż kości na dół. O tak. Uważajcie. Hop. O. I powstaje nam coś takiego. Tutaj jest bardzo dużo mięsa, tutaj naprawdę jest ta kość, która nie jest zbyt duża, ale obgryzanie takich żeberek to jest naprawdę coś niesamowitego. Więc kroję sobie tak wszystkie moje żeberka. Mięso mamy pokrojone, więc teraz musimy sobie zamarynować. Moje żeberka marynuję po prostu w soli morskiej. Robię sobie solankę. Ta solanka, ona jest ośmioprocentowa, więc osiem procent soli, a cała reszta wody, dziewięćdziesiąt dwa procent wody. Mieszam to wszystko, tylko pamiętajcie, że sól musi być niejodowana. Możecie użyć soli kamiennej niejodowanej albo soli morskiej niejodowanej. I mieszam to wszystko do momentu, aż sól się rozpuści. Co ta y, solanka sprawi, na pewno się zapytacie? Sprawi to, że mięso będzie bardziej delikatne, że tłuszcz i ta chrząstka rozleci się nam na talerzu. Ponadto mięso będzie miało lepszy smak i uwaga, będzie miało lepszy kolor. Do tego też dodaję odrobinę cukru. A po co cukier dodajemy do solanki? Dodajemy go po to, żeby nasze mięso nie było zbyt słone. Więc to teraz sobie wszystko mieszam do momentu, aż sól i cukier się rozpuści. Wygląda na to, że sól się rozpuściła, więc teraz wkładam moje tutaj żeberka do mojej wody, tak, i odstawiam je. Odstawiam je na minimum godzinę, ale najlepiej, żeby posiedziały sobie z dwie godziny w tej solance. I uwaga, nie muszę odstawiać tych żeberek do lodówki, nie. One sobie tutaj mogą posiedzieć, wtedy szybciej przejdą moją solanką. Gdybym je zostawiał na całą noc, to oczywiście trafiłyby one do lodówki. Ale w tym momencie przejdziemy do przygotowania podstawowego dodatku, którym jest ciapkapusta. A ciapkapusta to nic innego jak ugotowane pire ziemniaczane z zasmażaną kapustą. Jest to bardzo popularne na Śląsku, a do żeberek jest podawane cały czas, więc musicie sobie to przygotować. Ja mam tutaj obrane ziemniaki. Są to ziemniaki typu B C, które mają dużo skrobi i które idealnie nadają się właśnie na pire ziemniaczane. Więc muszę je włączyć. Każdy z Was wie na pewno, jak obrać ziemniaki doskonale, więc nie będę Was tym zanudzał. Posolone ziemniaki. Hop, zapomniałem dodać soli. Dobra, sól dodaję. I teraz tak, posolone ziemniaki gotuję do miękkości. Później pokażę Wam, co dalej. Ale to jeszcze nie koniec, bo w tym samym momencie mam tutaj garnek z wodą i będę w niej gotował kapustę. Kapustę gotujemy oczywiście od zimnej wody i ja mam tutaj kapustę kiszoną. To jest bardzo ważne. Musi być to kapusta kiszona, nie kwaszona, bo ten przepis po prostu Wam nie wyjdzie. I jak długo gotujemy naszą kapustę? Do miękkości. To jest prawidłowa odpowiedź. Więc w tym momencie żeberka się marynują, ziemniaki się gotują, no i oczywiście kapusta się gotuje, a ja mogę sobie odpocząć. Kiedy kapusta jest już ugotowana i jest już miękka, w tym momencie musimy sobie ją odcedzić. Ja sobie to odcedzę, bo kapusta jest gotowa. Ziemniaki zresztą też. I za chwilę to wszystko ładnie, sprytnie połączymy ze sobą. Kapusta się odcedza, ona musi troszeczkę ostygnąć i w tym momencie pokażę Wam, jak przygotować podstawę do naszej ciapkapusty. Na samym początku dodaję olej, nie za dużo, tylko trochę. I teraz bezpośrednio na ten olej, rozgrzany już, wrzucam cebulę. Ja sobie cebulę pokroiłem w kosteczkę, więc niech to się wszystko tutaj ładnie ze sobą zaprzyjaźni. Dodaję do tego ponadto odrobinę soli. Ja wiem, że tą sól jeszcze będę tutaj dodawał, bo ziemniaki są słone, są ok, ale nie wiadomo, yy, jaka będzie kapusta. I teraz najlepszą przyprawą kuchni śląskiej jest wędzony boczek. Więc ja sobie go pokroiłem w taką delikatną kosteczkę i to wszystko muszę tylko ładnie zeszklić. Dobra. Kroimy sobie tą kapustę. I to jest bardzo ważny krok, nie można o nim zapomnieć. Jeżeli tego nie zrobimy, to pire zaplącze się w te nitki kapusty i wszystko będzie nam się ciągnąć. Teraz musimy sobie też drugi raz odsączyć naszą kapustę. Pamiętajcie, żeby wycisnąć z niej wszystkie soki, bo jeżeli tego nie zrobimy, no to nasze pire nie będzie, będzie takie leiste i nie będzie fajne, nie będzie takie zbite. Hop. Ja sobie to wszystko odcedzam. Widzicie, ile wody z tego leci? Bardzo dużo. Nie chcemy, żeby to trafiło do naszego pire. Kapusta jest odciśnięta, więc w tym momencie możemy przejść do działania. Tutaj dodaję sobie kminek, nie za dużo. Taką jedną łyżeczkę. Hop.
Ponadto dodaję odrobinę pieprzu. No może więcej niż odrobinę, ale pamiętajcie, żeby ten pieprz był świeżo zmielony. I wrzucam do tego kapustę. To wszystko podsmażam przez jakieś dwie minuty. Ta kapusta musi się połączyć z tymi smakami, musi się lekko zasmażyć. A w międzyczasie ja ubijam swoje pire ziemniaczane. Kapusta już się wystarczająco podsmażyła, więc teraz musimy połączyć te dwa składniki ze sobą. Mamy tutaj przepyszne pire ziemniaczane, no i przede wszystkim tą kapustę. Więc wrzucam te pire, spójrzcie, ile tego jest, mm. do tego garnka i mieszam te wszystkie składniki razem. Po wymieszaniu he, nasza ciapkapusta jest już gotowa. Ojejku, to mi przypomina młodość. Ja pamiętam, jak byłem mały i jadłem takie żeberka. Jadłem je w szkole, w przedszkolu. Moja mama robiła coś takiego w domu. No to jest naprawdę mistrzostwo świata. Możemy sobie tą y, ciapkapustę przygotować wcześniej, zostawić ją na jakiś czas, bo im dłużej ona leży z tymi ziemniakami, tym bardziej oni, one tymi smakami przechodzą. To jest naprawdę niesamowite pire ziemniaczane. Mm. Przejdźmy teraz do moich żeberek. Żeberka zostały wysuszone, odsączone z wody. Pamiętajcie, że one muszą być dość suche, więc wyciągamy je najlepiej na sitko, zostawiamy je na tym sitku i jak one są już suche w dotyku, to w tym momencie możemy przejść do przyprawiania. Na samym początku pieprz, świeżo zmielony pieprz kolorowy dodaję tutaj. To wszystko będzie działo się na tej desce, więc te wszystkie przyprawy później dorzucę do smażenia. I teraz podstawowe przyprawy do naszych żeberek. Pamiętajcie, że żeberka uwielbiają kminek, więc tym kminkiem posypuję moje żeberka. Następnie majeranek. I tym majerankiem też doprawiam. Dość dużo tego majeranku. O! Chcę, żeby te żeberka były obtoczone z każdej strony tymi przyprawami. Następnie na patelnię wlewam olej. Mm. Nie za dużo. I teraz tak, pamiętajcie, żeby najlepiej wybrać naczynie, które jest y, bardzo ciężkie, takie żeliwne, bo ono bardzo dobrze akumuluje ciepło, więc wtedy i fajnie nam się podsmażą te żeberka, i fajnie nam się uduszą. I teraz tak, wrzucamy na patelnię nasze żeberka. I chodzi mi o to, żeby one fajnie się podsmażyły. One muszą nabrać teraz koloru, więc obsmażamy je, te żeberka, z każdej strony. Mamy wystarczająco dużo miejsca tutaj, żeby upchać je wszystkie.
Obsmażamy do momentu, aż one nabiorą fajnego złotego koloru. Żeberka z jednej strony nam się podsmażyły i mają naprawdę fantastyczny kolor. Spójrzcie na to. To jest coś niesamowitego, jak one wyglądają. I właśnie dzięki temu, że będziemy mieli ten kolor, to będziemy mieli też smak. Żeberka są podsmażone znakomicie i jedno jest pewne, wszyscy dookoła będą wiedzieć, że wy smażycie żeberka. I teraz tak, pamiętajcie, że nic tutaj nie wyrzucamy, nie zmieniamy żadnej patelni. Dodaję sobie do tego cebulę, nie za dużo, oraz kilka ząbków czosnku. Ponadto dodaję przyprawy, czyli kilka liści laurowych, bo teraz budujemy sos. Na podstawie tego wszystkiego będziemy budować sos, który jest podstawą do tego dania. A następnie dodaję ziele angielskie. Tak. I co? I teraz musimy udusić nasze żeberka, więc zalewam je wodą, zamykam, zmniejszam ogień i zostawiam je na wolnym go-, y, ogniu na godzinę. O, jak to pięknie wygląda. Mm. Spójrzcie na to. Spójrzcie tylko na to. Jaki tu będzie przepyszny sos. To jest niesamowite. Żeberka mamy już bardzo i to bardzo dobrze uduszone. One są tak miękkie, że musimy uważać, żeby nam się nie rozpadły. To jest naprawdę mistrzostwo świata. I w tym momencie muszę je prze- przełożyć na talerz, bo będziemy robić sos. One są naprawdę mega miękkie. Musicie uważać, żeby wam się nie rozpadły. To jest bardzo i to bardzo dobry znak. O. I przekładamy. Musimy je wszystkie wyciągnąć i zajmiemy się naszym sosem, bo sos jest podstawą do tych żeberek. Przejdźmy do naszego sosu. Jak widać, na samej górze powstała taka warstwa tłuszczyku. My tego tłuszczyku nie chcemy. Po pierwsze, no jest wysokokaloryczny, a po drugie, tutaj e, on nam się nie wklepie w ten sos. Ten sos po prostu nam się rozdzieli, jeżeli zostawimy ten sos. Ale ja mam na to sposób. Biorę sobie chochlę i wyciągam cały tłuszcz z góry. Zostawiam tylko ten smak, który jest na dole. Więc teraz trochę jest z tym zabawy, ale zobaczycie, gra naprawdę jest warta świeczki, bo powstanie przepyszny sos. Więc ściągam cały ten tłuszcz, nie zostawiam ani kropli. Tłuszcz mamy odcedzony, więc teraz tak, zagęszczamy go tradycyjnie, taki sos zagęszczamy mąką. Więc ja biorę sobie mąkę, dolewam tutaj trochę wody, mieszam to wszystko razem, o ciutkę więcej tej wody dodam. I teraz tak, Ja go zagęszczę tak na pół. Oczywiście sos jeszcze będę musiał odparować. Jeżeli podczas yy, duszenia waszych żeberek utracicie zbyt dużo wody, po prostu wlejcie troszeczkę więcej. I teraz musimy tą mąkę bardzo dobrze zahartować. Więc mieszamy do momentu, aż pozbędziemy się wszystkich grudek i dodajemy do naszego sosu. Hop. I spójrzcie, co się dzieje. Mm, powstaje przepiękny sos. Ten sos zmienia kolor. Teraz tylko musimy go zagotować i będziemy go przecedzać. Sos nam już fajnie zgęstniał. Wygląda niesamowicie. I w tym momencie ja sobie go doprawię. Dodaję tutaj odrobinę sosu sojowego. Hop. Dodaję też trochę świeżo zmielonego pieprzu. Zawsze spróbujcie wasz sos. Wasz sos musi być smaczny, bo właśnie on nadaje smaku do waszego mięsa, do waszych żeberek. Więc jeżeli y, czujecie, żeby więcej go posolić, dodajcie trochę więcej soli. Jeżeli potrzebujecie trochę więcej pieprzu, to dodajcie więcej pieprzu. Pamiętajcie, że wasz sos jest kwintesencją smaku, więc wy go musicie doprawić. To będzie idealny akompaniament właśnie do waszego mięsa. Ja sobie tutaj dodam odrobinę majeranku, dodam sobie też odrobinę pieprzu. Jeżeli czujecie, że musicie na przykład dodać trochę więcej soli, dodajcie. Pamiętajcie, że ten sos to jest kwintesencja waszego smaku. Wymieszajmy sobie to wszystko razem teraz i ja bezpośrednio biorę sobie garnek. Tutaj mam sitko. Sitko to jest najlepszy przyjaciel każdego kucharza. No i przez to sitko będę odcedzał mój sos. Wszystko jest gotowe, więc możemy już składać nasze danie. Ja jeszcze raz przecedzę sobie ten sos, żeby on był taki fajny, żeby był gładki. Tym razem używam gęstszego sitka. Jak mówiłem Wam, sitko jest najlepszym przyjacielem każdego kucharza. Spójrzcie. Hop. I teraz mamy pewność, że żeberka są idealne, że ten sos jest gładki. Możemy go jeszcze delikatnie podgrzać. I ja wkładam sobie moje żeberka tutaj właśnie do tego przepysznego sosu. Mm. Wykładajmy te żeberka, wykładajmy te żeberka, bo już wszystko mam gotowe. Kapustę, ciapkapustę mam też podgrzaną. I teraz przejdziemy do, do wykładania tych żeberek. Spójrzcie, wykładam ciapkapustę na sam środek. O tak, dużo, to musi być mm, dobre danie. Dajemy tą ciapkapustę w ten oto właśnie sposób, bo tutaj, uwaga, nie dajemy żadnych innych dodatków. To danie samo w sobie ma wyglądać w ten oto właśnie sposób. Ciapkapusta, żeberka, sos. Dziękuję, do widzenia. To wszystko. Nic więcej. Spójrzcie, układam te żeberka tutaj. Niech one sobie posiedzą.
Jak ktoś zobaczy na talerzu taki kawał mięsa, delikatny, rozpadający się wręcz, to na pewno będzie zachwycony. Do tego sos, dużo sosu. Może nie wszystko na talerz, ale polewamy to tym sosem. Mm. To jest naprawdę danie mistrzów. To był mój ulubiony obiad, kiedy byłem mały. Kiedy wiedziałem, że moja mama kupiła żeberka, to ja nawet nie wychodziłem na dwór z moimi kolegami, tylko siedziałem i pilnowałem tego dania, aż będzie gotowe. Na sam y, koniec dodaję sobie tutaj troszeczkę pietruszki, oprószę to świeżo zmielonym pieprzem i moje danie na żeberka jest już gotowe. Przepyszny przepis na polskie żeberka, na polskie smaki. Przygotujcie sobie coś takiego w domu i dajcie znać w komentarzach, czy znacie ten przepis, czy robiliście go, czy jedliście kiedykolwiek takie żeberka w takim przepysznym połączeniu. Ja się z Wami już żegnam. Życzę smacznego i do zobaczenia.